Czy trafi? Tak jest! Inter ma kolejnego gola. Zaczynają uciekać rywalom.
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo!
Tracą piłkę teraz. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Było chyba przewinienie, ale sędzia pozwala grać. Inter nadal przy piłce. Jest próba dogrania, ale jest też blok, który udaremnia niebezpieczną wrzutkę. Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Inter oddaje piłkę.